Cześć, witam was. Jestem mackors. Krypta. Słuchajcie. Krypty są straszne. O, bo się mnie głupio wpada. Okej. Ale na szczęście i głupio można wyjść z nich. Nie, no nieźle. Słabek. Kumpli sprowadź. Ja tu naprawdę mam wejść? A jak? Moonwalk nic nie daje. Moje uderzenia mocą Jedi też nic nie dają. To gdzie jest to wejście? To gdzie jest to wejście? Tam, gdzie był ten cwaniak? Ale tu idziemy tylko w górę. Tu jest drugi cwaniak. <laughs> Jak mnie złapał, co za gnojek! Ty przebrzydły świniaku. <laughs> A masz! No. Tośmy pokrzyczeli. Ej, tu jest wejście do krypta, ja kombinuję. A może i nie? Czampuj. No nie! <laughs> Nie, nie pojawiaj się tak szybko koło mnie. Dobra, piękny skok! No nie bij mnie! Jestem niewinny. No nie! <laughs> Dwie naraz baby przebrzydłe zabiłem. No i pięknie. A do krypty wejdziemy... No nie żartujcie, że kościołem. Tak jest. Aż mi słuchawki wypadły ze strachu. Prawda? Ja tu muszę wchodzić? Słone poproszę. O! Nie, ale co ty mi robisz? Nie, tak, tak z nią nie wygramy. Eee, to było to, nie? No idzie moje kunio!
Nie, no nie możesz mnie tak jechać po mnie. No dobra. Chodź tu. Ja nic nie widzę, słuchajcie. Znakami babę jadę. Ale tak to ona mnie jedzie. <laughs> Tak to ona mnie jedzie. Nogi! Nie, przejechała mnie. O, ale fu! O! Gromowładny zadziałał. I co, i co? Nie śpij. Znalazłem coś. Wszystko chyba, nie? Yeah! Bomba. Dobry. <laughs> Co on tak machnął? Coś ty tak machnął, chłopie. No, było nieźle, powiem wam. Nie wiedziałem, że tak fajnie nawet. Sobie z kobietą pora... No dobra, ale co ta habeta tam robi? <laughs>
Jedź, Putka.
Jedź, babo. Przyjadę tu? A ty jesteś dobry czy zły? Zależy jak się siedzi, nie? <laughs> No ale... <laughs> N. <laughs> Nikogo nie trafiłem, a mogłem krytykala za... za... Dobra, ale ruszyli w moim kierunku. Dobra, a my na początku lecimy do bracia rycerza. Przebrzydłego luja. Dobrze, gdzie mój drugi brat? Zajęce mają, hodują. <laughs> Próbował szczelić. Dobra, a ty co tu robisz? Podpaliłem kolesia. Nie, dzida mi stąd. Oż ty! <laughs> Nie, no nie bijcie mnie, ja tu kręgi stawiam przebrzydłe. Ale mnie glebnął! Koleś! Dobra, teraz tylko tego. Od ogłuszony cwaniaczek.
Co tu panocki macie? Oprócz zajęcy. To jest ta skrzynia? To nie wyglądało na skrzynię. Coś zdobyłem, nie? Coś zdobyłem. To to było, nie? Napraw się. Lekka zbroja. Uuu, ładnie. No, tylko co ja teraz mam zrobić? Na skuty mi słabo, nie? Nie pozostaje nic innego jak wypróbować. Zróbmy to. Dajmy sobie jakąś runę. Ale tylko znaki, tak? Ale naprawdę bym chciał jakąś taką runę, że... Same miecze mam. No igni to ja tak używam raz na rok, nie? Miecz, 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 miecz. Wszędzie igni. Dobra, bierzemy to, mamy dużo. I zamontowane. I wyglądam kozacko. No i jest dobrze. Zobaczymy, jak w walce wyjdzie, nie? Jumpuj. Mój rumaku. Tu i tu, nie? Tak będzie chyba rozsądnie. Ale poczekajcie. I haha. Tu najpierw. Bo tu są jakieś... Nie bój się, zabiję wszystkich.
Tempo, tempo!
Wyluzuj. O, jakie tempo narzuciła płotka. Olej wilki. Zadania mama, ty się wilkami chcesz bawić. Ojejku! Tak wiem. Ja kieruję. Ale z życiem. W nocy nikt ci nie zauważy, fotoradarów nie ma. No, nóż ty. I pięknie. Coś się pojawiło? No to tu jedziemy.
Jedź, Płotka!
Weselisko było, wszyscy pospali. Lasem, lasem. Eee. <laughs> Płotka chce mi powiedzieć, że to nie jest dobry pomysł. Może i tak. I haha znaczyło nie skoczę.
Z kim mamy do czynienia? Nie, z dzikami. Taranującymi mnie dzikami. Eee... Ty przebrzydła świnio! <laughs> No. No ale dlaczego mnie zabili? <laughs> Przecież miałem taki plan. Zabić dzika, oni starana we mnie. No. <coughs> Nieładnie. Czyli ostatni zapis sugeruje mi, że kiecę muszę zmienić jeszcze raz, czy już jest po zmianie? Nie jest po zmianie kieca. E, a gdzie jest ta fajna kieca niby? <laughs> To jest to, nie? I wziąłem. Dużo miałem czegoś. No igni to nie, no mówię, używam raz na rok. O, tego miałem dużo, nie? A to co to? Akcji. Zmienię. Widzicie, jak dobrze się stało? Dobra. Już wiem, że nie jedziemy po te karteczki, bo nie ma sensu. Jedziemy po super dziki. Dajesz. Nie mogę wybrać. Ale lipa. Ale ja tak zginąłem, bo tak słabo walczyłem. Czy moja zbroja okazała się na tyle niefajna? No ale chyba niemożliwe, nie? To jest super zbroja przecież. Piękny skok. I telemark. A już dajesz. Dobra, ja sobie wiecie co, save'nę, bo znając mnie, ja tu jeszcze mogę przyliczyć w topę. F-kę walniemy, idziemy na przebrzydłe dzi... Aha. Dobra, dobra. Queena chciałem przecież.
<laughs> Taranują mnie! <laughs> No nie, szarże stosują! Płoń! Nie gryź mnie! Nie gryzie, on ciosa, nie? Aaaa! Z drugiej strony jesteś, cwaniaczku, nie uciekniesz przede mną. Dobra, może i... Gdzie ty jesteś? W środku? Naprawdę? I co? I co? No... <laughs> No otwórz te drzwi! No i co ja teraz mam zrobić? No, <laughs> no weź! No nie wejdę do niego. Tu jest. Ale jak on to zrobił? Ja też będę przez ten naparzał. <laughs> No nie, no nie pokonam go w ten sposób. Ale on mnie naparza, ja go nie... O, jest! Gdzie ty jesteś? No i pięknie. Schemat. Długi miecz. Zabrzmiało godnie. Łota. Jakim ja mieczem w nich waliłem, słuchajcie, bo tak wyciągnąłem tak po prostu jakiś miecz i naparzałem, ale chyba odpowiednim, co? Tu do góry. Lecimy. Ole pieski. Po północy lepiej z wilkołakami nie zadzierać, nie? <clears throat> Uuu. <laughs> Zszedłem z niewidzialnego konia. Widzieliście to? <laughs> Pięknie. Nie! <laughs> No i mnie udrapał. <laughs> Bydle jedne. Oż ty, nie, błagam cię. Haha. Nie. O nie. Ale nie, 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 niedobrze. A gdzie ktoś jeszcze do mnie strzela? Nie, poczekaj, gdzie to szarże przebrzydła?
Nie! <laughs> Nie śpiewajcie, głupki. Wybiłem go z rytmu. Nie, bo mnie zabiją! Dobra. Czekamy. Nie, nie, wjazd zły to był. U! Ja pierdoczę, nie w tego celowałem. Piękna ucieczka, słuchajcie. Machaj łapą, to zginiesz. Mówiłem. Ole mi glebnął przebrzydły. Czerwony pajacu.
Nigdy się nie nauczycie.
No właśnie, ja tu miałem super pułapkę magiczną. Chodź. Ale ta pułapka jest okant. On jest szybszy niż ja. Nie ma. Eee, idę za podpowiedzią na mapie, ale nie umiem znaleźć tego. A chyba tu. Geralt, Geralt! No idź! Eee, <laughs> co on na końcu robił? Takie puf. Co to było? Co to było, słuchajcie? Co to było za puf? Lepiej się nie zapuszczać bez jaskółki. Stój! Noga! Przebrzydły koń. No. A tu też ja? Ej, fajnie. To kawał, kawał mapy zrobiliśmy. Aha, tu się mam spotkać, nie? No tu w zasadzie jest fajnie. Dobra. Kolejny cel. Prawie pod drogą. Lecimy. Lecimy. Trochę długa ta droga będzie. Coś mnie goni. No, na stepy zielone wjeżdżamy. W oddali miasto. Bagna. Samoloty. Kwiatki. Gdzieniegdzie drzewo. Asfalt. To nie, no chabetka się zmęczyła, naprawdę? Goń sarenkę, goń!
Za białym księżycem gnaj. Dajesz. Dajesz, wać pan. Co to było takiego? Jak się na górę wjeżdża, zawsze to się źle kończy, wiecie? Pan Misio. Ale pana Misia chciałem załatwić, ty? Naprawdę? Eee! Sierściuchu jeden! Nie! No, mówiłem sierściuchu. Bo mi się skończy mój super znak. Gdzie mnie tu? Waflu. I to on miał coś fajnego, naprawdę? A co niby? Miecz, miecz. Wypad, wypad. sześćdziesiąt pięć, a ja ile mam? sześćdziesiąt pięć, to samo, czyli wypad. Mistrzowska zbroja. No, powiedzmy. Płota, gdzie jesteś? Nie bądź głupia. Płota. Tu jest blisko teraz, nie? Lecimy. Ale pan niedźwiadek wielkim był, nie? Kawał miecha. Gniazdo szkodników. A co to? To, to te małe, oni są szybcy, oni są jak kuny. Widzicie? Oni mi będą robić ała. Te, te nekery przebrzydłe. Pą! Oni będą wyłazić cały czas, bo to są głupie nekery. To nie są mądre nekery. Gdzie to gniazdo? Podkładaj, bo wyjdzie. Jakiś parszywiec. U góry już jest. Dobra, mamy to. Chodź tu. Ilu? A, standardowo wylaz. Ale byłem szybszy w tym doskoku. Nie ma. O, jeszcze mnie trafił. Ale dostałem doświadczenia milion. Milion sztuk. Chodź tu, Habeto. Płotka, błagam cię, skup się, mamy zadanie. Ratuję świat przed nekerami, jumpuj. Yeah! Ratuję świat przed nekerami.
Powstańcie, bracia, i zadepczcie węża!
A czemu węża? Od razu od węża mnie wy...
Dobra. Jeszcze ty, mały człeku. O, ale mnie walnął! Uderzył mnie! <laughs>
Zaklęcie! Zaklęcie!
Ale kto jeszcze strzela we mnie? Nie, tarczy, tarczuś, tarczuś, spadaj!
Żyję! Umieram! Będę żył znów!
Co ty pierdoczysz? Nie, nie młotkiem w twarz! Przecież to boli. Jakie czary, no czary. Sam jesteś czary, mama. O nie, nie wolno! Ale mu głowę odciąłem. Czy co mu odciąłem? Coś mu odciąłem na pewno. On się naprawdę pali? Co ci jest, chłopcze? Dobra, a tego to mam specjalną funkcję na takich. To jest magiczna pułapka rozpusty, która nie działa teraz, jak on idzie do mnie, nie? Ale go od tylca wziąłem, pięknie. I się przeciążyłem, jak tak brałem wszystko, widzieliście? Co tu mam? Super miecz, który jest do niczego. Mam lekką zbroję, która jest do niczego. Mam ciężką zbroję, która tym bardziej jest do niczego. Ciężkie rękawice. Dobra. Słuchajcie, pozostał jeszcze quest ostatniego znaku zapytania. A on, co ciekawe, jest tu aż. Nie powiem, że nie cieszy mnie ta przeprawa przez wodę, bo może znajdziemy tam godnego przeciwnika, jak niedźwiadka. Uuu, prastare drzewa. Uuu, prastara trawa. Ale z życiem, płoteczko, ty moja. Uuu, prastare morze. Uuu, prastara plaża. Nieźle się zapowiada. Tu nic nie ma. Jest jakiś koleś. Spróbujmy go ściągnąć. Pło, to co zrobiłem nie było godne wiedźmińskiego miecza. Nie trafiłem go po prostu. <gasps> Assassin's Creed. Rozbili się tu. Nieźle, nie? Zobaczcie, taka łajpka. A tam jest wieża. Kocia wieża tam jest. A co tam będzie?
Ale baba nie, baba nie, baba nie, baba spadaj ode mnie, ty. Jesteś głupia. Eee, kółeczko to nie, poczekaj, bo to nie tak miało być, kobito. Ale nie bijcie tak mnie nachalnie wszyscy. Najpierw babę załatwiamy. O, właśnie, to, to jest fajne, bo ich odrzuca. <laughs> No nie mogę go trafić. Umrę, umrę, umrę. Uciekamy, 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 uciekamy. Błagam cię. Jaskółka, jak się... Jak jestem zatruty? Nie jestem zatruty. No nie! <laughs> Trafił mnie. Dobrze jest. Skok boczny dał radę. Topielcowi nie mogę dać rady. Czajcie to? Jaki dobry jest? Co my tam znajdziemy? Co my tam znajdziemy? A tu jeszcze jeden frajer. Się na mojego konia rzucił. O, ale myślałem, że już go tym ostatnim takim szlifem dotrę. A, to ja wyzwoliłem to miejsce. No to dobrze. No to dobrze. Tak robiłem i tak robiłem i tak robiłem i to mi bardzo pomogło. Uuu. W te chłodne dni to aż miło, nie? Takie słoneczko w twarz. Pięknie. Tylko słuchajcie. Pod tym jest jakiś znaczek. Kupiec.
Witajcie!
Witaj. Pokazuj.
Pokaż mi swoje towary.
Tak jest. Ale masz mało szmalca, chłopie, z czym do ludu? A ile to kosztuje? No, w zasadzie mógłbym ci to pogonić. Czekajcie, będę klikał bez sensu może. pięćdziesiąt dziewięć. No i już lipa. Dobra jest. Bywaj.
Bywaj.
Bywaj. Gromisko się skończyło. Czyli co? Mamy obcykane, nie? Stąd czy stąd bliżej? Strzelam, że stąd. Szczelam. Szczelam. A musimy zrobić am. Medytacja jest potrzebna w takich chwilach. No właśnie. Idziemy.
<laughs> No nie gryź mnie, głupcze! Ale dlaczego ja go nie mogę trafić? Ha! <laughs> No. Pięknie. Pięknie. Trzeba znacznie szybciej niż to, co Geralt pokazywał mi do tej pory. Yy. Yy. Ja naprawdę tam mam wejść? Naprawdę? Wejdę tam w następnym odcinku. Pozdrawiam. Cześć.